Nadchodzi kolaboracja Diablo Immortal i Hearthstone, a wraz z nią między innymi nowe eventy, zmodyfikowane tryby gry, przedmioty kosmetyczne, czy w końcu nowy, ograniczony czasowo dwugwiazdkowy legendarny klejnot. Więcej szczegółów na ten temat znajdziemy w świeżutkim update'owym artykule, z którym zaraz to wspólnie się zapoznamy, a tymczasem ja niezmiennie jestem Dukat, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na garść nowości z Diablo Immortal. Korzystaj z potężnych kart z Hearthstone przez ograniczony czas. Karczma Hearthstone zderza się z Sanktuarium, posyłając iskry, karty i radość w powietrze. Już od trzydziestego lipca przywołuj kultowe moce w Sanktuarium, a także zbieraj karty z motywem Hearthstone i wspaniałe elementy kosmetyczne. Walcz w próbie ogniska, zabijaj w zaczarowanych sferach i zdobądź potężny, legendarny klejnot Manaflux. Za udział w ograniczonym czasowo wydarzeniach Heroes of the Hearth otrzymasz również ekskluzywny rewers Diablo Immortal w Hearthstone. Zbierz sojuszników, udaj się do paleniska i przygotuj się na starcie chaosu, strategii i legendarnej mocy. Ponieważ niniejszy artykuł stanowi wczesny rzut oka na wydarzenie o ograniczonym czasie trwania Heroes of the Hearth, zawarte w nim informacje mogą ulec zmianie. Zbierzcie się na bohaterów domowego ogniska. Wpadnijcie do karczmy, usiądźcie przy kominku i zagrajcie w Heroes of the Hearth. Od trzydziestego lipca do dwudziestego siódmego sierpnia zbierajcie i zdobywajcie potężne karty ze świata Hearthstone, aby wzmacniać i wzmacniać swoje moce. Graj w odświeżonych trybach gry, jakich nigdy wcześniej nie widziałeś. Próba Hord i Strzaskana Sfera zostaną odświeżone dzięki potężnym mechanikom opartym na kartach, które odmienią rozgrywkę. W centrum wydarzeń bohaterowie ogniska możesz śledzić swoje postępy w zdobywaniu potężnych kart i innych nagród. No i taką chyba główną nowością jest to, że w tej chwili w Diablo Immortal będziemy zdobywać niektóre karty z Hearthstone'a i będą one wykorzystywane jako takie modyfikatory, buffy w różnych trybach gry. Zdobądź potężne karty, aby wzmocnić swoją wielkość. Wszystkie karty możesz zdobyć w centrum wydarzeń bohaterowie ogniska i są one albo zwykłe, albo rzadkie. Jeśli zdecydujesz się kupić jeden z zestawów tematycznych Hearthstone w sklepie w grze, otrzymasz również losową, darmową kartę jako bonus. Każda zdobyta karta zapewnia specjalne wzmocnienia, które można zastosować w różnych trybach gry, zwiększając Twoją moc. Zbierz i wykorzystaj osiemnaście klasycznych kart Hearthstone w trybach gry, to jest chyba Strzaskana Sfera i Próba Hord. I dostępne są następujące karty. Mag, i tu ma dwa takie skille, dwie modyfikacje, Polimorfia i Blok Lodu, Wojownik, Basz i Burza Ostrzy, Łowca, Pułapka Wybuchowa i Pułapka na Węże, Kapłan, Święta Nowa i Forma Cienia, Czarnoksiężnik, Płomienny Imp i Zbezczeszczenie, Szaman, Furia Wiatru i Burza Błyskawic, Paladyn, Błogosławieństwo Mądrości i Nakładanie Rąk, Druid, Swipe, czyli taki zamach i Starożytna Wiedza, I Rok, czyli cios w plecy i przygotowanie. No i oczywiście każda z tych kart może wystąpić w wariancie zwykłym albo rzadkim. Zerknijmy zatem bliżej na trzy z tych potężnych kart, które można zdobyć. Polimorfia jakości zwykłej. Masz szansę na przemianę pobliskich wrogów w jaki. Wrogowie z polimorfią otrzymują zwiększone obrażenia. Zbezczeszczenie w jakości rzadkiej. Masz szansę na oznaczenie pobliskich wrogów zbezczeszczeniem. Oznaczeni wrogowie otrzymują obrażenia, a jeśli zginą będąc oznaczeni, rozprzestrzenisz zbezczeszczenie na innych nieoznaczonych pobliskich wrogów. I przygotowanie w wersji rzadkiej. Masz szansę na skrócenie czasu odnowienia wszystkich swoich umiejętności na krótki okres czasu. Czyli tak naprawdę to nie są dwa buffy, tylko każda z tych, yy, z tych nazw symbolizuje, oznacza inną kartę. Także tutaj moja mała wtopa. Odbierz nagrody za logowanie. Po zalogowaniu się podczas wydarzenia Heroes of the Hearth czekają na Ciebie wspaniałe nagrody. Otrzymasz jeden dwugwiazdkowy legendarny klejnot Manaflux, dziesięć legendarnych emblematów, element kosmetyczny portalu z motywem wydarzenia oraz ramkę awatara. Wydarzenie ograniczone czasowo Clash of the Cards. Zbierzcie się, poszukiwacze przygód. Przez ograniczony czas możecie zajrzeć do gry i zobaczyć fascynującą zawartość, która wkrótce się pojawi. Od dwudziestego trzeciego lipca do trzeciego sierpnia wykonujcie aktywności w grze, aby zapowiedzieć współpracę Heroes of the Hearth. Podczas wydarzenia, jeśli osiągniesz poziom trzydziesty, otrzymasz sto procent premii do punktów doświadczenia zdobywanych za poziomy karnetu bojowego. Nagrody odblokowują się drugiego, czwartego i ósmego dnia wydarzenia. Można je odebrać logując się każdego z tych dni i wykonując codzienne zadania, aby zdobyć nagrody. Nie przegap okazji, by zajrzeć w przyszłość. Chwała czeka. Zabij w próbie ogniska. Tutaj generalnie jest to zmodyfikowana wersja próby hord. Możesz być doświadczony, ale nigdy wcześniej nie próbowałeś czegoś takiego. W próbie ogniska będziesz musiał polegać na swojej nowo odkrytej mocy w wybranych kartach, aby zwyciężyć. Przed rozpoczęciem gry będziesz mógł wybrać dwie karty. Jedna karta będzie aktywnym wzmocnieniem, która zadziała od początku meczu, a druga stanie się kulą bojową, która będzie wypadać priorytetowo w trakcie meczu. Czyli wybieramy sobie dwie karty, oczywiście musimy je najpierw posiadać. Pierwsza z nich będzie naszym takim buffem działającym od początku, a druga może dropnąć z mobów. Ale zachowaj czujność, bo inne kule bojowe z losowymi efektami kart mogą pojawić się i siać chaos. Wykorzystaj je na swoją korzyść, aby odnieść zwycięstwo. No mnie ciekawi, czy będziemy mogli decydować, w którym momencie aktywujemy które z tych kart, czy to po prostu będzie totalny R N G. No ni mniej, ni więcej, miałem swoją krótką przygodę z Hearthstone'em, wspominam ją całkiem, całkiem miło i uważam, że może być to całkiem fajna kolaboracja.
Przetrwaj na zaczarowanych planach, yy, zaczarowanych sferach, czyli tak naprawdę mamy tutaj strzaskaną sferę. Strzaskana sfera może być odbiciem Twojego umysłu, ale teraz odzwierciedla coś zupełnie innego. Korzystając z poprzedniej wersji strzaskanej sfery sprzed aktualizacji Writhing Wilds, wybierzesz trzy karty, które pomogą Ci w walce w tej okrutnej sferze. Jedna karta będzie aktywowana od początku meczu, a pozostałe dwie będą wypadać z chaotycznych ołtarzy i skrzyń skarbów podczas gry. Zbuduj swoją talię i staw czoła legionom płonących piekieł, by zwyciężyć w strzaskanej sferze, tej zmodyfikowanej strzaskanej sferze. No i mamy kolejny ograniczony czasowo legendarny dwugwiazdkowy klejnot Manaflux. Tutaj nie wiem, jak będzie brzmiała polska nazwa. Zerknijmy, jak on działa, a następnie pozwolicie, że tutaj się na chwilę zatrzymam i dodam parę słów tak od siebie. Głęboko w magicznych archiwach Horadrimów kryje się cudowny artefakt znany jedynie jako legendarny klejnot Manaflux. Legendy mówią o jego promiennym blasku, pulsującym surową mocą pod krystaliczną powierzchnią. Tajemnicze energie budzą się, gdy zdobędziesz ten klejnot, zapewniając sobie dodatkowy zastrzyk many. Poniższy opis oczywiście może ulec zmianie przed premierą tego klejnotu. No i jak on będzie działał? Generujesz dziesięć punktów many w ciągu dwudziestu sekund, a po osiągnięciu tych dziesięciu punktów many użycie umiejętności zużyje całą manę, aby zagrać kartę. Jeśli masz ponad pięćdziesiąt procent maksymalnego poziomu życia, zagrywasz Ragnarosa, który ciska kulą ognia w pobliskich wrogów. Jeśli masz poniżej pięćdziesiąt procent maksymalnego poziomu życia, zagrywasz kwasowego szlamu, kwasowy szlam, który pluje kwasem w pobliskich wrogów. Oba ataki zadają trzysta dziesięć procent obrażeń bazowych plus tysiąc dwieście siedemnaście punktów obrażeń wrogom w obszarze działania. Oczywiście są to wartości, zakładam, na randze dziesiątej tego klejnotu. Dodatkowo atak Ragnarosa podpala wrogów, zadając im trzydzieści procent obrażeń bazowych na sekundę przez cztery sekundy, a atak kwasowego szlamu ucisza wrogów, uniemożliwiając im korzystanie z umiejętności przez cztery sekundy. No i tutaj tak na pierwszy rzut oka wydawało mi się to mega O P. Oczywiście głównie chodzi mi o P V P, chociaż zakładam, że będzie tutaj jakiś strafe, nie będą to cztery sekundy, no ale mówię, takie uciszenie wrogów może być naprawdę mocne. Z tym, że już wymieniłem swoje uwagi z kilkorgiem z Was, no i zwróciliście mi faktycznie tutaj uwagę na to, że po pierwsze zapewne klejnot ten nie będzie działał na skille, które są w postaci buffów, czyli które są już aktywowane i mają jakiś tam czas działania, on ich nie zakończy, on po prostu uniemożliwi rzucenie ich ponownie, ale i tak większość z tych skilli y, używanych w różnych buildach ma czas działania większy, dłuższy niż cztery sekundy, a dodatkowo pewnie strafe na polu bitwy spowoduje, że to nie będą cztery, tylko załóżmy dwie sekundy. Więc tutaj y, nie będzie to jakoś mocno odczuwalne. A druga rzecz, no to obszar działania tego klejnotu.
Założenie jest takie, że pewnie będzie to znowu jakiś promień wokół naszej postaci, albo nie wiem, będzie on działał na nasz cel, który akurat mamy, który atakujemy, czy który nas atakuje. Chociaż nie, który atakujemy, bo tutaj w momencie, kiedy my wykonamy atak, to gramy tą kartę. No i to zmienia tylko tyle, że na przykład grając barbarzyńcą praktycznie nie będziemy w stanie sięgnąć maga czy Demon Huntera, tak? No przynajmniej w teorii. No a dodatkowo moje drugie spostrzeżenie jest takie, że ostatnio dość często są te kolaboracje. Nie wiem, czy szczerze mówiąc nie za często. Jest to kolejny legendarny klejnot dwugwiazdkowy. Na chwilę obecną w mojej opinii nie wydaje się wcale jakiś O P, chyba nie zamierzam w niego inwestować. No ale mimo wszystko no, wygląda to znowu trochę jak skok na kasę. Grając free to play albo nawet inwestując w grę pieniążki, ale nie za duże, no raczej nikt z nas nie będzie w stanie wyfarmić, zdobyć tylu egzemplarzy tego klejnotu, żeby wbić go na tą rangę dziesiątą, więc no po prostu trzeba będzie sięgnąć do portfela, jeżeli ktoś z Was będzie tym klejnotem zainteresowany. Na chwilę obecną, z tego co mogę wywnioskować z tego opisu i po wymianie jakichś tam uwag z Wami, ja chyba nie zamierzam iść w ten klejnot, tym bardziej, że mam trochę inny pomysł na temat swoich legendarnych klejnotów. Rozpal swoich wrogów nowymi chowańcami. Do walki u Twego boku dołączają dwie znane skórki z serii Classic Cards, czyli z Hearthstone'a. I jest to Core Rager i Lil Ragnaros. Będą one dostępne do zdobycia przez ograniczony czas. Lil Ragnaros zapewni Ci także premię podczas rozgrywki w próbie Hord i tej zmodyfikowanej strzaskanej sferze, zapewniając epickie błogosławieństwa, które pomogą Ci w walce z potworami wszelkiego rodzaju. Więcej szczegółów na temat tego, jak zdobyć te skórki do chowańców, zostanie nam udostępnionych w kolejnym wpisie, w kolejnym artykule. Wyglądają fajnie. Myślę, że będę starał się zdobyć obie skórki, tym bardziej jak ta druga mm, pewnie będzie rzadsza i zapewnia dodatkowe błogosławieństwa. No i oczywiście nie mogłoby się obejść bez kolejnego Phantom Marketu. Kolejne skórki, tym razem stylizowane typowo w takiej stylistyce, w takiej kanwie Hearthstone'a. Więc no jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany skinami z Phantom Marketu, to one również zawitają w, w grze i będą nawiązywały do Hearthstone'a, no ale to już jest typowo element, za który po prostu trzeba zapłacić. Jeśli o mnie chodzi, to słyszałem już od kilku dni, jakieś tam przecieki docierały do mnie y, związane z tą kolaboracją. Nie spodziewałem się natomiast, że nastąpi ona tak szybko, że będzie to już trzydziestego lipca.
Wydaje się dużo ciekawsza niż kolaboracja z Berserkiem, no może pomijając ten legendarny klejnot, chyba że okaże się, że ten opis jest nie do końca trafny i, i faktycznie będzie on bardziej przydatny, ale na chwilę obecną ja chyba spasuję. Tym bardziej, że tych klejnotów jest całkiem sporo, a slotów jak było, tak jest tylko osiem. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Jeżeli ktoś z was lubi Hearthstone'a, no to pewnie ta aktualizacja i kolaboracja przypadnie mu do gustu. A jeżeli podobał wam się ten dzisiejszy materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, zachęcam do promowania, do hypowania tego materiału, czyli jak klikniecie sobie łapkę w górę, to możecie go jeszcze podbić, klikając tam taki drugi guziczek. Wtedy dostaję za to jakieś tam punkty i YouTube bardziej wypycha te moje materiały. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A tymczasem my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.